Hej, to ja. Czemu jesteś taka ładna, ładniejsza ode mnie? Ach! No bo jest konkurs. Ała! To bolało. Ała. Mm, ała. Ach, jej tak dobrze. Ja muszę wygrać ten konkurs. Tylko sobie wybiorę tu jakąś sukienkę. Muszę być najpiękniejsza i tyle. O Boże, ale brzydka. Może pójdę się do łazienki przebrać. A miotła będzie? A, a nie, bo nie mogę na niej latać. Bo zapomniałam, że pani nas jeszcze nie uczyła latać. To idziemy do łazienki. I tyle. Muszę się naszykować i muszę wygrać ten pokaz, bo jestem najpiękniejszą dziewczyną. Piękniejszą od niej. No i ona nie ma szans. <laughs> Czy to teraz jest autobus po nas? Nie wiem. Chyba tak, to ja idę na autobus. <laughs> Jak ona się spóźni, to nie będzie mój problem. Mnie to nie obchodzi. Ech, idę, idę. Nie chcę się spóźnić. Już siadam. Hop. Ha, a, spóźni. Dzień dobry, jedziemy? Tak. Tylko ja trochę nie znam, więc możemy trochę zabłądzić lub jeździć bardzo dłużej. Czemu? Bo musimy. Okej, ja pozwalam. Uff. A wy na co? My na pokaz talentów. Czy nie talentów, tylko pokaz mody. O, fajnie, fajnie. Ciekawe, kto wygra, ty czy ona? Ja myślę, że ja, bo jestem taka ładna. Taka, taka bardziej się postarałam trochę i dłużej się zbierałam. Myślę, że ja właśnie krócej się zbierałam. A i właśnie, krócej to lepiej. Więc będzie, będę najlepsza. O, to życzę wam powodzenia. Ty jesteście bestie? Ja z nią, z tym kidosem? Po pierwsze, ja nie jestem kidosem. Mam ile? Ja mam szesnaście lat, a ty masz dopiero piętnaście. Ale kończę, kończę za dwa, trzy, nie, pół, sześć miesięcy. Yy, to bardzo mało. A ja już skończyłam. Wiesz? I czemu jesteś dla mnie taka niedobra? Ach. Czy, mu, czy zawsze musi być młodsza, starsza wredna dla młodszej? Nie, ja jestem młodsza i ja jestem dla ciebie niemiła. Dziewczyny, możecie się nie kłócić i możesz być dla niej miła? Nie będę, nie będziecie mi rozkazywać, robię to, co chcę. Nie, wy, nie ma mowy, że mnie wywalą, bo mój tato jest burmistrzem. Jak? Moja mama jest królową. Chyba, że nic. Burmistrz to lepsze. Królowa może dawać wszystko. Nie pozwolę ci.
Już prawie dojeżdżamy. Okej. Ojeju, trochę za długo. Y, mogę dać panu tylko dwie gwiazdki. Najwięcej. Ale my już jesteśmy. Mnie to nie obchodzi. I tyle. Ach. <laughs> Ojeju, czemu ona jest taka niemiła? To już idziemy. Spokojnie, że... Ha, ha, muszę zająć miejsce, ona mnie może wygrać. Dobra, idę po na miejsce. Okej, jestem na miejscu. E, ciekawe kto wy... No, to pierwsza ona. Dzień dobry, to jestem ja. Jestem najpiękniejsza, macie mi dać dziesięć punktów i tyle to moje pozy. I ja się z wami żegnam, papatki. Ojejku, teraz ja. Dzień dobry, jestem Eliza. I to jestem ja, tak się przygotowałam. I są moje pozy. Papatki. Myślę, że Eliza powinna wygrać. No, dla mnie też. Ciekawe, kto wygra, ja czy ona. Jej, wygrałam! Nie! Ojej, już się zdenerwowałam. Chcecie więcej? To pa pa!